Cześć, witam w sobotę. Żartuję, to taka popraweczka odnośnie wczorajszego dnia, bo wczoraj był piątek. Słuchajcie, pierwsze co zaczynam to od weryfikacji. No, ponabijałem sobie gwoździki, żebym mógł dobrze zaczepić sobie yy, zaczepić sobie metrówkę. No i wczoraj coś tam pomierzyłem sobie w domu. Yy, po wymiarach zobaczymy, czy nam się to zgadza. Tu pokazuje mi, że ten pierwszy jeden sześć osiem sześć powinno być. Od płatwi do murłaty. Czy ja tam dobrze zaczepiam? Za głęboko chyba tamtego gwoździka dałem, kurde. Coś takiego. I tu mamy jeden sześć. Kurde, po skosie idę trochę. jeden sześć osiem sześć, zobaczcie, zgadza się co do co do milimetra. Teraz zobaczę tamten po kolei, tak będziemy sprawdzać. Tak naprawdę jeśli tak, to będę mógł na krokwi sobie wyrysować. Nie wiem, czy było potrzebne to bieganie moje z tym. Z tą krokwią trzeba było pomierzyć od razu wszystko i tyle. Tym bardziej, że powinno niby być. Tutaj mamy, kurde, trochę za daleko, na tamten gwoździe za mocno dałem. Bo główka będzie mi przeszkadzać. Od niego. No chodź tu, kurde, jak na rybach. Dobra. Tu mam jeden sześć osiem siedem. No to milimetr różnicy, to już to jest ok. Następny wymiar nasz będzie trzy cztery osiemnaście do płatwi powinno być. Tylko tu drabinę muszę sobie wziąć. trzy cztery osiemnaście. I tak wszystko trzeba posprawdzać. Jeśli będzie się zgadzać, to biorę krokiet po prostu, tnę na górze sześćdziesiąt stopni yy, i od tamtąd będziemy odmierzać na górze, a później przyłożymy sobie tą, co ja tu naciąłem i zobaczymy, czy mniej więcej będzie pasować, ale powinno. No i zaraz się okaże, czy nam nie uciekło wczoraj przez to naciąganie. Czy tu nie trzeba będzie coś poprawić. No chodź tu, kurde. No nie zaczepia mi się o gwoździa, dziadostwo, tylko o ten. trzy, cztery, osiemnaście. Tu powinniśmy mieć. A, przepraszam, od tego do tego. Ja źle to mierzę. Bo to po kolei trzeba było. Tutaj o. Tu powinno być trzy, cztery, osiemnaście. Zaszło za tą dziurkę, żeby... O, i zaczepiało właśnie tak. trzy, cztery, osiemnaście. Zobaczcie, co do kurde grama wychodzi. Jeszcze sprawdzimy tą stronę drugą. No i później pełną długość. I później pójdę tam zweryfikować, czy też jest tak, jak powinno być. I wtedy mówię, możemy to mierzyć bez tam przymierzania.
Ale to też od tego, co ja robię. Chodź tutaj. Pytanie, czy tu będzie to samo. trzy, cztery, tutaj mamy dwadzieścia. Czyli no, można powiedzieć, że tu jest te dwa milimetry, powinno tak jakby pójść w tą stronę. Ale to ciekawe, czy nie przez to naciągnięcie tutaj. No zobaczymy. W razie czego to będziemy mogli sobie wziąć te pierwsze krokwie. Pierwszą tu i drugą tam. Już ją przymocować, skręcić, tylko tak, trzeba będzie pozycję ich obrać taką dobrą w miarę. Ale wydaje mi się, że nawet nie będzie sensu to sprawdzać. Dobra, to to mamy trzy, cztery, osiemnaście, gdzie ja dam telefon, jeszcze sprawdzimy sobie wymiar od tego do kalenicy. I tu powinno być jeden dziewięć dziewięć siedem. jeden dziewięć dziewięć siedem tu powinniśmy mieć. Jeśli tu się będzie zgadzać, to jest, jest git, tylko tam sprawdzimy drugą stronę. To już nie będę pokazywał, bo chyba coś się tam wydarzy. Jakie dwa dziesięć? Słuchajcie, coś tu źle policzyłem. Czekajcie, trzy pięćdziesiąt dwa mamy tutaj. E, trzy pięćdziesiąt dwa mamy tutaj. Od zewnętrznej do zewnętrznej. Środek będzie jeden siedem sześć minus trzydzieści, bo kalenica, czyli jeden siedem sześć minus trzydzieści milimetrów, to mamy jeden siedem trzy zero. To dawajcie kalkulator. Jak ja to obliczyłem? Gdzie to będzie? C. jeden siedem trzy zero przez e, kosinus trzydzieści stopni. Nie no dobrze, jeden dziewięć dziewięć siedem. Czemu mi to nie wychodzi tak? Coś jest kurde nie tak. Słuchajcie tutaj. Bo ja tu mam dwa dziesięć. O co tu chodzi, kurde? E, czy ja gdzieś się zarąbałem? W akcji tu gwoździka nie dałem jeszcze. No ale tak orientacyjnie tylko. Też dwa dziesięć równe. Kurde. A, bo to jest dół. Ty je łopie. Przepraszam, to tu poniżej, do tego sto dziewięćdziesiąt pięć tutaj. Tu powinniśmy mieć jeden dziewięć dziewięć siedem. Co za as ze mnie.
No i zobaczcie, tak by było. jeden dziewięć dziewięć siedem z tej. A z tej nie, nie nabiłem gwoździa oczywiście, ale tak spróbujemy tak tylko za sam czubeczek złapać. Gdzie te sto dziewięćdziesiąt? Zaznaczę tutaj tak jeden dziewięć dziewięć siedem, a zaraz puścimy gdzieś tutaj oby było. Z tego co mi pokazuje, sto dziewięćdziesiąt dwa tutaj jest. Poczekajcie jeszcze raz. jeden dziewięć pięć. No też w miarę równo musi iść. Trzeba było dać gwoździka. I wstęp będzie dzisiejszego filmu długi. Długi trochę. Zróbmy tak o chociaż. jeden dziewięć dziewięć, no sześć siedem. No tu jest igła, słuchajcie, nie ma o czym mówić, więc tamtych wymiarów będę się trzymał. Idę sprawdzić tylko z tamtej strony jeszcze, czy jest git i zainformuję was. Dobra, słuchajcie, igiełka jest wszędzie, naprawdę jest, jest wypas, także tak to musi być i tyle. Wszystko po wymiarach. Ale tą też zrzucę sobie na dół, żeby nie było. Idę przygotować. Co tam będziemy wszystko ciąć, nie ma sensu tutaj tego wtargać na górę i tutaj tego docinać. E, wszystko na dole. I później wrzucimy sobie mecelakiem kilka krokwi tu na górę. A może jak pierwsze dwie zrobię? No to się musi zgadzać, kurde, nie ma, nie ma opcji, żeby się nie zgadzało. Ale wiadomo, fajnie by było to sprawdzić, bo zanim coś się tam miałoby popierdzielić. Może wrzucę tu dwie, jak dwie dotknę, to wrzucę tu na górę. Przyłożymy się z tej strony, później następne dwie z tamtej, już po prostu będą na górze, na miejscu. A rozmierzać to się później będzie, jak wszystkie będą gotowe. Okej, słuchajcie, mam wszystkie narzędzia chyba gotowe. Tu zaznaczyłem sobie już kąt sześćdziesiąt stopni, gdzie będziemy ciąć piłą tą głęboką. Yy, tutaj mam kątomierz jeden za ustawiony na sześćdziesiąt stopni, tu drugi na trzydzieści, żeby zameczki łatwo było mocować, a tutaj mamy ustawiony na sto siedemdziesiąt milimetrów yy, ustawiony kątownik, a to dlatego, ponieważ jak tu sobie zaznaczymy przykładowo kreseczkę od góry, bo będziemy od góry to wymierzać za każdym razem, ponieważ krokiew krokwi nierówna, tutaj nie wiem ile ta ma na przykład, ale powinna mieć dwieście, a ma yy, zobaczcie, sto dziewięćdziesiąt siedem na przykład ta. Nie wiem jak te dalsze będą, czy tu będzie różnica, czy nie. Tu mamy na przykład już sto dziewięćdziesiąt osiem, pewnie zdarzą się które, któreś, które będą dwieście, więc dlatego będę sobie zaznaczał zawsze od góry, tutaj tak i później do tego będziemy brali, tu pewnie będzie w kącie jakaś tam krecha sobie. Yy, nie ten, kurde, co ja robię.
Ten będzie tak o. Jeszcze trzeba zwracać uwagę, że to dobrze w miarę przykładać. Tu będzie raz. I wtedy tu będzie drugi. To będzie nasz zamek i on powinien mieć teoretycznie trzydzieści pięć yy, głęboki tutaj, ale przez to, że jest teraz już krokiew mniejsza, więc on pewnie będzie miał trochę mniej. I tak pewnie też tak wyjdzie. trzydzieści dwa, ta, bo tam było sto dziewięćdziesiąt siedem, no i zgadza się. Także tak to będzie miało się. Teraz tak, pododawałem sobie wszystkie te wyniki, żeby znać długości od... Tylko że te długości są od dołu i teraz zastanawiam się, czy dołożyć sobie ten wymiar, który tutaj utnę. Czyli tu przykładowo byłoby... Ile tu mamy? sto... Takie sto szesnaście milimetrów i wtedy bym podokładał do tych i bym sobie zaczepiał za górę i odmierzał, albo po prostu tak rozkminiam, że po ucięciu będę mógł sobie przyłożyć tą metrówkę, po prostu rozłożyć po całości na całej długości, przyłożyć sobie na równo do, do cięcia tu tego dolnego i wtedy po prostu tu sobie zaznaczać ciach, ciach, później kątownikiem krecha, no i wiadomo już o co chodzi. Także chyba tak będę robił, nie będę już tu dodawał, już sobie to pomierzyłem, więc niech tak to też będzie. Za każdym razem będę musiał pilnować, żeby mi tu się nie ruszała ta, ta metrówka, żeby była dobrze ustawiona, wtedy tylko wymiary połapiemy. Od wymiaru do wymiaru nie będę łapał, tylko po całej długości taśmy, żeby nie, nie pomylić się tutaj, żeby nie zrobić jakichś błędów głupich. Od góry będę mierzył, dlatego wczoraj gadałem z Hubertem właśnie z tartaku i mówi, że lepiej właśnie, żeby to robić, bo myślałem, że, yy, że one będą miały dwusetki, bo drewno jest fajne, wycięte od niego równiutko, ale kurde, no widzicie, jednak są te różnice na, na, na krokwiach, więc trzeba to mierzyć od góry, bo tak to później by nam się porobiły, byśmy trzymali się tu z zamkiem na, na trzydzieści pięć yy, cały czas, no to tu wiadomo, później powyłaziłyby nam góry i doliny, choć i tak pewnie powyłażą, więc, więc takie sprawy. Dobra, yy, zabieram się za... Gdzie mam słuchawki jakieś może? Zdawało mi się, że przynosiłem, mam tutaj. To co, ciacham tutaj? Okularów tylko nie wziąłem, jakiś drzazga wleci w oko. Przyniosę za okulary yy, i ciachamy tutaj tą pierwszą. Sprawdzimy, czy też w kącie ta piła mi dobrze tnie. A, i tak nie podłączyłem przedłużacza. Dobra, idę podłączyć, wziąć okulary. To znaczy, że to był znak, żeby je założyć. Zaraz wracam. No, jestem już gotów. Słuchajcie, jedyna lipa też jaka jest z tym. Kurde, yy, z tym cięciem, że one są nierówne, że nie będę mógł sobie ustawić na trzydzieści pięć głębokości, tu na trzydzieści stopni na pile. Tylko będę musiał to zrobić yy, na jakieś trzydzieści dwa i później ewentualnie, jeśli któryś będzie pełnowymiarowy, to będę musiał docinać sobie tą różnicę, kurde, tym, jak to się nazywa, piłą ręczną, ponieważ co chwilę przestawiać tu o milimetr piłę czy o dwa to będzie bez sensu, więc, więc taka sprawa. Dobra, ciacham to, bo się gadam, gadam.
No nic z tego nie wynika. Trzeba od tej strony, żeby tą płaską stroną była do tego. Nie wiem, czy akurat sęk był, czy co, ale gdzieś, gdzieś coś nie tak. Dobra, zobaczmy jak z kątem tego cięcia. No jest elegancja, chociaż tutaj zobaczcie, tu, tu jest spoko, tu na początku gdzieś już wzięło mi więcej tak jakby tym rogiem. Muszę uważać na to, zwracać uwagę, kurde, bo inaczej będzie lipa. Niewiele co prawda tu jest, ale trochę skacze. Można by było tu trochę liznąć to, gdzie tak jest przypalone. Dobra, to skoczę, wezmę w sumie na flexa. Ten, gdzie niegdzie trzeba będzie dotknąć, to się lekko zrobi jak trzeba. I zaraz będziemy mierzyć to. Dobra, to zaczynamy znaczyć to wszystko. Lepiej by było zaczepić ogórek, kurde, niby, nie? Kątownikiem mógłby dołożyć tą te parę centymetrów i na nowo to policzyć. Ale dobra, niech będzie. Ja tam się kończyło ponad siedem metrów. Dobra, to tu powinno wystarczyć. Ona sobie nawet stoi. Gdzie mam ten kątowniczek, to sobie nim pomogę tak naprawdę, żeby to dobrze ustawić. O. No i coś takiego zostaje. I zaznaczamy jeden dziewięć dziewięć osiem. jeden dziewięć dziewięć osiem. Ołówek naostrzony. Jak trzeba. Następny pięć cztery szesnaście. pięć cztery szesnaście. Mamy tu. I następny teraz będzie siedem jeden zero dwa. Ok, zaraz się odzywam. Dobra, tu mamy te nasze punkty. To teraz możemy sobie zaznaczyć od razu. Kurde, nie wiem, czy tym sobie dam radę. Tak słabo trochę, nie? Chociaż nie, no będzie widać. Tak jest. Jeden. Gdzie tu jest ten drugi? pięć cztery. Coś tam było tutaj. Cyk. I cyk. I ten ostatni tutaj.
Powiem wam, że chyba wytnę te pierwsze dwa, dwie i wrzucimy je na dach. Tak dla świętego spokoju, bo tak wtedy rozkminiał. Wiem, wiem, że to powinno być dobrze, że to musi być w sumie dobrze, ale nie wiem, jakoś wolałbym to zobaczyć. Dobra, to to mamy. To ten idzie na bok i teraz tak. Ten sześćdziesiąt stopni, czyli mamy tutaj, gdzie te znaki były nasze. Tutaj był pierwszy, czyli zaznaczamy tutaj. Wezmę od razu wszystkie trzy. Raz. Gdzie ten kolejny? Tutaj drugi. Dwa. I trzy. Jeszcze kawałek chyba sobie przyniosę do, do sprawdzenia głębokości cięcia piły. Jakiś kawałek tam starej tej belki stropowej. Dobra, to mamy i będę mógł wtedy sobie sprawdzać, czy to dobrze jest, żeby nie za głęboko wyrąbać. Wiem, że może zbyt delikatnie się z tym obchodzę, ale mam czas i lubię. I tu mamy teraz trzydzieści stopni ten. Raz. Gdzie jest drugi? Dwa. I ten trzeci. Dobra. To idę kawałek belki, tylko żeby sobie sprawdzić. Tutaj miał trzydzieści dwa chyba tę głębokość. Bo będzie chyba jednak łatwiej, mi się wydaje, ciachnąć sobie e, tu po, wzdłuż, wzdłuż kreski. Będziemy mogli też do głębokości się dojechać, tu do głębokości i chyba będę wykańczał ręczną, powiem wam wszystko. Tak. Jak ją przetnę tutaj całą, to to będę miał gotową, a tą tutaj natnę chyba sobie dużą piłą do momentu. Mam nadzieję, że nie będzie mi za bardzo telepać tym, tym ostrzem, żebym tu nie, wy, nie wywalał jamy. I później z drugiej strony chyba nie ma już sensu, chociaż kurde, fajnie by było z obydwu stron sobie na-, jednak naciąć, nie? A później środeczek tylko, tylko dociąć i tyle. No dobra, zobaczę na razie jedną. Jak jedną spartolę, co prawda mam tu linię, więc nie, nie będzie opcji zbytniej, żeby to spieprzyć. Będzie czego się trzymać, zobaczymy. To próbujemy na pierwszy raz tak o, a później się zobaczę. Dobra, to ciachamy. Niby dużo nie ma. Kurde, czemu mi się nie chce tak trzymać równo? Nie wiem, czy środka jeszcze nie trzeba będzie dudkiem wyrównywać. Nie no, pięknie wychodzi, powiem wam. W ten sposób. Zaraz ją spróbuję podnieść, zobaczymy, czy będę w stanie ją sobie wrzucić tak ona dach ręcznie, bez palenia maszyny w sumie. Czy z drugiej strony mógłbym zapalić, tak to muszę metalakiem już na widłach to może układać.
No elegancko, naprawdę. To wychodzi w ten sposób, więc chyba czasu poświęcę, ale będzie to docięte naprawdę fajnie. Słuchajcie, będę ją wrzucał. Zobaczymy, to chwila prawdy. Trochę mam stresa, bo wkurzyłbym się, jakbym spieprzył jakąś krokiew, a zwłaszcza pierwszą. Zaraz zobaczymy. Zaraz się wszystko wyjaśni. Musi dojść tam, czemu? Coś jest nie tak, słuchajcie. I to o tyle samo. Gdzie jest mój błąd? Nie odliczyłem czegoś. Nie, odliczałem głębokość krokwi. Kurde. Dlaczego ona musi mi iść w tamtą stronę o szesnaście siedemnaście milimetrów? Czy to jest to samo? Tak, identyczny wymiar. I tam pewnie będzie to samo. Idę z-, zgasić mecelaka. W sumie w razie czego to bym mógł to już tu, tu przykroić. Tylko dlaczego, kurde? Gdzie ja to zgubiłem? O co chodzi? Dobra, słuchajcie, obcinam te szesnaście, nie mam wyjścia. Niech się dzieje, co się chce, kurde. Najwyżej przejdę się jeszcze z nią tam na koniec też zobaczę. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego tak jest. To ktoś, kto matematykę ogarnia lepiej niż ja. Proszę mi wybaczyć, ale... Ech, ktoś to lepiej ogarnia na pewno. Będzie wiedział. Dobra. Dobra, u mnie, słuchajcie, dwunasta godzina, trochę e, pobajerzyłem. Marek, e, ten, który mi spawał e, łyżkę, na pewno pamiętacie ci, co oglądają dłużej. Wpadł na chwilę i, i żeśmy pogadali trochę. Tamtą zostawiłem zamocowaną i powiem wam tak, szukałem tego błędu. Mówię, gdzie ja robię błąd? I tajemnica piętnastu zagubionych milimetrów się odnalazła, słuchajcie. Yy, akcja jest tego typu, że tak, narysowałem sobie teraz yy, tutaj krechę tą w sześćdziesięciu stopniach. Mamy to tutaj, to tak jak trzeba, czyli to trzeba będzie ciachnąć. Jeszcze nie odmierzałem od tego, ponieważ pierw ciachnę, jakbym tam mi gdzieś uciekła piła, to żeby, żeby można było to poprawić. I teraz tak, ja wcześniej odmierzałem stąd wszystkie nasze wymiary, ale nasz zamek jest tutaj, jest w tym momencie, czyli tak naprawdę te trzydzieści dwa milimetry, jak znajdę metrówkę, to jeszcze mam, a mam tam ją, to nieważne zresztą. Tutaj mamy te trzydzieści dwa.
Tutaj o, te trzydzieści dwa milimetry mamy. I my musimy nasz wymiar mierzyć stąd. Jak będziemy go mierzyć stąd, to nie będzie takiego problemu, bo te zamki nasze będą się wtedy zgadzać. Czyli z tego punktu ja muszę mierzyć, a nie kurde tak jak, yy, tak jak to robiłem z tego. I dlatego to wychodziło wszystko przekoszone. Na razie. Yy, także ten. Także ciacham teraz to i będziemy mierzyć teraz stąd i musi nam wyjść dobrze. Dobra. W końcu wycyrklowałem to. Trzeba, skończyło się na tym, że trzeba było podłożyć drugi kawałek papy tam pod szczyt, żeby to zagrało. Mam nadzieję tylko, że ta nie jest źle, ale tyle samo ją odciąłem, co, co ta tak naprawdę. Więc nie powinno tu być żadnego problemu. Schodzi się, tu jeszcze zejdzie, jak dostanie wkręta. Tu już wkrętem złapałem sobie, żeby to się trzymało. Tak na razie tylko, nie? Ładnie siedzi, tam też. I tak samo tutaj. Także w końcu mogę się wziąć za cięcie. Cięcie tego jak trzeba, tu też dojdzie, wkręt dociągnie, dojdzie. Tu też mamy elegancko na zameczku. Także tak to będzie wyglądać. Teraz co? Cięcie razy trzydzieści trzy. No i mam nadzieję, że, że będzie ok. Jeszcze się zastanawiam, czy czasem z drugiej strony nie przyłożyć tam, ale nie, już nie będę kombinował. Jak tu podeszło, to musi wszędzie podejść, tym bardziej, że wymiarami to się zgadza, więc inaczej już nie będzie. Trzeba będzie to dociągać i kombinować, żeby to wszystko się poschodziło. A na teraz kończę. Spadam na dół, biorę się za, za cięcie. Siemaneczko, witam już czwartek. Słuchajcie, e, postanowiłem, że odpuszczę, dlatego na, dzisiaj wam nagrywam, bo wczoraj w końcówce mówiłem o tym, że będę działał dzisiaj e, na sto procent, że pewnie i tak, że będzie paszalnia tamta chodziła i w ogóle, ale okazuje się, że dzisiaj jest cisza jak... E, no cisza kom-, kompletna tak naprawdę na wiosce, więc jakbym tu wyjechał teraz z piłą, już mam po ósmej godzinie, no to byłby przypał trochę i nie wypada tak za bardzo chyba działać, więc odpuszczam temat. Skończyłem wczoraj na ośmiu krokwiach yy, zrobionych. Tak, osiem? osiem. Zeszło mi trochę. Też miałem trochę dodatkowych zajęć i, i tak to wyszło, więc, więc słabo ogólnie, jeśli chodzi o prędkość. No ale dzisiaj jakbym działał, to pewnie bym to wszystko skończył, a, a nie będę działał, więc nie skończę, także przekłada to się wszystko na jutro i będzie się przeciągać niestety. Także może w sobotę coś się uda wrzucić te krokwie na górę, porozmierzać i wrzucić, a może jutro mi się uda porozmierzać, jak po-, pościnam wszystko, po, y, pociacham i no zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie ma co gdybać i planować, bo wczoraj planowałem, że dzisiaj będę robił, a dzisiaj nie robię, więc, więc taki temat. Także ja spadam. Y, trzymajcie się tam, dobrego dzionka wam życzę. Y, no i co, widzimy się w sobotę. A ja działam od jutra rana i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dobrego dzionka Pozdróweczki. A, i dziękuję za dziewięć tysięcy subskrypcji. Jest nas już dużo. Tak wczoraj sobie przypomniałem, że dwa lata temu, w sumie nawet ponad dwa lata chyba kanał, yy, zacząłem coś tam wrzucać na, na YouTube'a i powiem wam, że tak, takim moim marzeniem na wtedy było, mówię, ja pierdzielę, jak ja bym miał tę, tą dychę subskrypcji, to, to byłbym w niebo wzięty tak naprawdę, że no wiadomo, jakiś tam sukces. Yy, a tu mamy dziewięć i wydaje mi się, że jak to będzie w tym tempie szło, no to dychę, dychę jeszcze w to lato e, tam dycha wyskoczy, także fajnie, dzięki, dzięki wam za to, dzięki, że jesteście i, i tam wspieracie mnie, pomagacie komentarzami i w ogóle, i w ogóle, także razem żeśmy jakoś ten kanał stworzyli i, i fajnie to wyszło. Także dzięki bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam, na razie, cześć.